Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na zakupy. <laughs> Zbierałam się do tego filmu naprawdę bardzo długo, bo chciałam zebrać te wszystkie rzeczy i po prostu pokazać Wam je wszystkie w jednym filmie. Trochę się tego zebrało, to ten cały market, który widzicie za mną, to są właśnie moje zakupy. Pomyślałam, że troszeczkę zmienię też sposób, w jaki będę Wam to pokazywać, bo takie siedzące już mi się znudziły. Dlatego pomyślałam, że sobie to wszystko tutaj powieszę i po kolei będę Wam pokazywać. E, też nagram przebitki, jak w danej rzeczy wyglądam. Także myślę, że taki film będzie po prostu bardziej trochę urozmaicony i ciekawszy do oglądania. E, tak więc tak, jeżeli jesteście zainteresowani, co kupiłam na ostatnich przecenach, to serdecznie zapraszam do oglądania. E, I tak zaczniemy może od spodni. Spodni mam e, trzy pary. E, ja ogólnie zazwyczaj kupuję spodnie na przecenie i zazwyczaj są to spodnie z Zary i te właśnie też są wszystkie z Zary. E, I te są czarne. W tych już chodziłam, są naprawdę bardzo fajne, elastyczne, takie rozciągliwe. Co ja lubię w spodniach, bo one się wtedy właśnie fajnie dopasowują. One też mają tutaj takie przetarcie gdzieniegdzie, na przykład tutaj, tutaj. Myślę, że na nodze będzie to lepiej wyglądać. I też mają zamki na końcu, długość jest w sam raz. I one są czarne, ale takie trochę jakby wypłowiałe, czyli takie trochę bardziej szare niż czarne. I one są z tej serii Zara Woman Slim Fit Medium Rise i ich rozmiar to chyba trzydzieści cztery. Tak, tak więc są bardzo elastyczne, bo ja rozmiaru trzydzieści cztery nie noszę. Tak więc, a te pasują zresztą, co zobaczycie. Tak więc to są te spodnie i one były przecenione, nie pamiętam z ilu, ale na pewno kosztowały osiem funtów. Tak więc naprawdę cena wow. Nawet w Primarku za tyle nie kupię spodni. Kolejna rzecz, są to znowu spodnie i te są już bardziej szare, one takie jakby są wcale w plamy. Jest to takie jakby spodnie na motor, bo one tutaj mają to właśnie przeszycie w takie paski i też mają zamek na dole, długość jest w sam raz, fajnie opinają, są dopasowane, też mają średni, średni stan, także dla mnie jak najbardziej takie właśnie lubię. I rozmiar ich to też jest trzydzieści cztery i one też kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tych jeszcze nie nosiłam, więc mają cenę. I były przecenione z dwudziestu dziewięciu, także naprawdę dobra przecena. Ja byłam, chodziłam na te zakupy chyba trzy podejścia miałam i za każdym razem coś tam udawało mi się znaleźć, także naprawdę warto, jak są przeceny. Ja wtedy często chodzę na zakupy, praktycznie co tydzień przez cztery tygodnie i standardowo tak kupuję coś, co po prostu mi się, na co już czekałam wcześniej, a jest przecenione, to biorę od razu. A inne rzeczy, które mi się podobają, przydadzą mi się, ale niekoniecznie na teraz, to po prostu czekam, aż są bardziej przecenione i wtedy się je bardziej opłaca kupić. I kolejne spodnie to już nie są dżinsy i nie są czarne, ale też są ciemne. Są to gran-, granatowe takie jakby cygaretki, one są w kant, trochę wygniecione, one są w kant, tutaj są zbierane, z tyłu też mają gumkę, tak więc można je sobie fajnie właśnie podłożyć i one wtedy się nam nie odkręcają.
Tutaj są zawiązywane w pasie, e, też mają kieszenie tutaj z przodu i z tyłu chyba to są atrapy, nie jestem pewna, czy to są kieszenie, czy nie. E, I tak, tutaj są marszczone też jeszcze w pasie i na sznureczek wiązany można sobie regulować. Takie luźne, naprawdę fajnie do zwykłej koszulki albo nawet do eleganckiej koszuli można fajnie je wystylizować. I one tak, nie wiem, zastanawiam się, ta cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo wątpię, czy one tyle kosztowały w standardowej cenie. Tak czy takie je kupiłam po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Rozmiar tych spodni to jest S. Nie wiem, czy wam pokazywać, czy coś w ogóle będzie widać. I ze spodni to już by było tyle. Dalej kupiłam to już trochę wcześniej, jeszcze przed przecenami. Jak wiecie, u mnie haula nie było bardzo długo, też nie wyciągałam wszystkich rzeczy, bo tego by było multum, ale takie, na które warto by było zwrócić uwagę. I tutaj mamy bluzkę z Gapa, zwykłą szarą bluzkę. Ja potrzebowałam czegoś, w czym będę mogła chodzić na siłowni. Na siłownię, bo na siłowni ćwiczę w czymś innym, ale na siłownię nie miałam nic takiego zwykłego, co można by było po prostu do jeansów zarzucić i wyjść. Tak więc kupiłam taką bluzkę, ona jest z działu dziecięcego chyba chło- dla chłopców i to jest rozmiar X L dwanaście i tak ona wygląda. Nie pamiętam jej standardowej ceny, ale ja za nią zapłaciłam około sześć funtów. Wtedy była jakaś zniżka, chyba czterdzieści procent na całą kolekcję. I dalej następnie mamy też zwykłą koszulkę z H M u. Zwykła, nic specjalnego, zwykły t-shirt szary. Myślę, że na lato do jeansów właśnie będzie fajne też tak założyć po prostu i wyjść. I ona była przeceniona z dziewięciu funtów chyba na cztery, nie wiem, jakaś taka dziwna ta cena w H M ie, zazwyczaj mają inne oznakowania. A tu jakieś przeklejone, ale nieważne. I to jest z tej serii H M Basic. cztery funty zwykła koszulka i to jest rozmiar X S. Ona ma trochę głębszy dekolt, co niekoniecznie mi się podoba, ale dobra, może być. E, I dalej <clears throat> też t-shirt taki już troszeczkę inny, bo to jest um, taka krótsza bluzka i szersza i to jest Jack Wills, rozmiar dwanaście. I tak, tyle co mogę o niej powiedzieć. Ona też kosztowała chyba dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, przeceniona była z dwudziestu czterech pięćdziesięciu, no to za dwadzieścia cztery funty za taką koszuleczkę to chyba jest trochę dość sporo. E, dobra, tak więc to tak wygląda. Tutaj mamy znaczek Jacka, bardzo fajna, pasiasta bluzka, też do jeansów super będzie wyglądała. Jak widzicie, ja lubię takie zwykłe, proste rzeczy i wiem, że to nie wyjdzie z mody i w każdej chwili będę mogła to założyć, wszystko z sobą będzie pasowało. Ja to nazywam bezpieczne zakupy. E, dalej mamy znowu Zary, już teraz są takie bardziej eleganckie rzeczy. To jest mój ostatni łup, ja tą bluzkę widziałam wcześniej, jak chodziłam już po Zarze, ale sobie pomyślałam, w sumie nie potrzebuję takich bluzek, często takich nie noszę. E, I nawet w sumie nie mierzyłam jej, a ostatnim razem właśnie jak byłam, kupiłam te spodnie za osiem funtów, to też właśnie kupiłam E, tą bluzkę przymierzyłam to razem, wyglądało to naprawdę fajnie. E, bluzka jest naprawdę świetna, pod nią można założyć e, zwykłą bluzeczkę na ramionczka czarną. Myślę, że czarną jednak bardziej. Ona fajnie jest tutaj właśnie zawiązywana, zobaczycie to na przebitkach z tyłu, właśnie fajnie się wiąże i tutaj ma taką dziurę na plecach, co mi też się bardzo podoba. Myślę, że na jesień właśnie to są takie jesienne kolory albo właśnie e, latem do takiego stylu boho, do jeansowych spodenek i będzie naprawdę jakieś buty na koturnie albo sandałki brązowe i będzie to naprawdę super wyglądało. I ona kosztowała, e, była przeceniona z dwudziestu pięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli naprawdę za taką cenę sobie pomyślałam, że a, przyda mi się. I tutaj mamy kolejna rzecz z Zary, jest to koszula niebieska. Tą koszulę już widziałam wcześniej i już wcześniej chciałam kupić, ale sobie pomyślałam, nie potrzebuję na już, czyli poczekam na przeceny. I to było dobry, to, to była dobra myśl. Kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a normalna jej cena standardowa to była dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli od razu była przeceniona na połowie i to od razu wzięłam przy pierwszych zakupach. Jak widzicie, tutaj ona ma fajny właśnie taki e, nagród, e, na, kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a normalna jej cena standardowa to była dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli od razu była przeceniona na połowie i to od razu wzięłam przy pierwszych zakupach. Jak widzicie, tutaj ona ma fajny właśnie taki druk z, z kotkami, takie tam różne rzeczy i jest taka dość oversize'owa, naprawdę, jak wiecie, teraz są modne te takie duże koszule. Spodobał mi się kolor niebieski, bardzo twarzowy i co zauważyłam dopiero przy prasowaniu, bo to już nosiłam i właśnie teraz jest z prania wyciągnięta. I jak ją prasowałam wcześniej, to zauważyłam, że ona tutaj ma właśnie takie rozcięcie i tutaj są guziki, czyli można to rozpiąć. W sumie nie wiem, jaką to ma funkcję, ale zawsze to coś innego. I ona tak właśnie wygląda, jest taka krótsza, a szersza. I rozmiar tej bluzki, tej koszuli to jest X S i tak jak mówiłam, kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć Zara. E, kolejna rzecz jest to sukienka. Sukienka, którą kupiłam jeszcze właśnie przed przecenami. Jest to zwykła czarna sukienka z golfem, dość nawet bardzo dopasowana. E, ona jest przed kolano, zwykła taka tuba, nic szczególnego. Ale jak przymierzyłam ją, to sobie pomyślałam, że właśnie wtedy byłam w, w Adidasach i super wyglądała do Adidasów, naprawdę. Pomyślałam sobie, że na wiosnę będzie fajnie wyglądała do Adidasów i do kurtki jeansowej. Będzie taka prosta, zwykła, ale też fajna stylizacja. Ale też fajnie wygląda właśnie na elegancko. Miałam ją też w, w jeden dzień świąt. Właśnie miałam wtedy botki, rajstopy e, beżowe i tą sukienkę i naprawdę wyglądała super. Ona, no nie wiem, ma coś takiego w sobie, że jak ja to mówię, odwala całą robotę i więcej nam nic do tego nie trzeba. Fajny makijaż i jesteśmy gotowi. Tak więc to było, to jest sukienka z Primarka. Ona ma rozmiar dziesięć i kosztowała osiem funtów.
Kolejna sukienka, która też jest właśnie z prania i jest troszeczkę wygnieciona. To jest sukienka też z Zary. Ja ją kupiłam chyba też za pierwszym albo za drugim podejściem. Ona kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to taka sukienka jeansowa. Bardzo mi się podobała, bo ona jest w takim kształcie A, w, w którym ja się dobrze czuję i chyba też dobrze wyglądam. Tak więc pomyślałam, że na co dzień właśnie do pracy przyda mi się taka rzecz. To akurat jest rzecz przydatna. I ona ma tutaj naszywki, tutaj z tyłu i z przodu jedną czerwoną i w sumie nic szczególnego. Tutaj ma kieszonkę z jednej strony. Fajne jest to, że tutaj ma właśnie kieszenie po bokach, także ja lubię mieć kieszenie, lubię ręce wkładać do kieszeni, jest mi wtedy naprawdę wygodniej, to wiecie. E, dalej, tak więc to była Zara dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz mamy, jak Wam pokazywałam tamtą sukienkę z golfem, to tutaj mamy taki zwykły czarny golf, e, długi rękaw, prążki, tamta sukienka w sumie też była w prążki, nie pokazałam tego. Tak więc to jest w prążki, zwykły czarny golf, on jest też chyba, a nie, on jest z H M u. Też taki miałam z Primarka, ale go później oddałam, bo mi nie podobał mi się materiał, a ten później kupiłam w Polsce za dwadzieścia złotych e, i to jest H M rozmiar S. Tak więc taki zwykły czarny golf. Kolejną rzeczą, która bardzo mi się spodobała, w ogóle kolor, myślę, że to widać, to jest taki welurowy materiał, o teraz świetnie widać kolor pod światło, jak właśnie sobie wrzuciłam. I to jest przepiękny kolor, to jest, um, nie jest to butelkowa zieleń, nie jest to taki typowy turkus, tylko takie właśnie jakby pomieszanie. Ja kupiłam tą sukienkę na święta Bożego Narodzenia, ale o dziwem jakoś jej nie nosiłam wtedy. Nie wiem dlaczego, jakoś tak się złożyło, że po prostu <laughs> zakładałam coś innego. Ona więc ma jeszcze metkę i ona kosztowała dziesięć funtów, jej rozmiar to dziesięć trzydzieści osiem. I naprawdę jest to przepiękna sukienka, bardzo mi się podoba i na pewno jeszcze nie raz mi się przyda. Myślę, że akurat ten welur to jest taki materiał, który chyba szybko nie wyjdzie z mody. Tak więc to była ta sukienka i dalej mamy okrycie wierzchnie. Ja w ty, na, te przecen, na tych przecenach właśnie staram się kupować, nie kupować dużo rzeczy takich, wiecie, bluzki, bluzeczki i tak dalej, bo tego już mam naprawdę pełno i nie potrzebuję nowych takich rzeczy. Staram się kupować um, coś solidniejszego, co mi się przyda po prostu na dłuższy okres i tak sobie pomyślałam, że nie mam okryć wierzchni, nie wiem, jakiś nowy płaszcz, jakaś narzutka, coś w tym stylu i dlatego też na takich rzeczach się skupiłam, chodząc teraz po sklepach. I pierwszą z rzeczy, którą udało mi się dorwać, jest to taka narzutka z Zary. Powiem Wam szczerze, że cały czas jeszcze nad nią myślę. Jest fajna, ale żeby była w jakimś takim wiosennym kolorze, nie wiem, w żółtym, może w niebieskim, to na pewno bardziej by mnie cieszyła. Czarna też jest fajna, podoba mi się bardzo jej fason, dlatego ją kupiłam. Ona tutaj ma, jest zbierana na Tutaj mam metkę. Jest, jest zbierana tutaj z boków, ma zapięcie właśnie takie jak na pasek, jest dość luźna. E, luźne rękawy, one nie są zwężane, tutaj w, w ramionach jest dopasowana, aczkolwiek tutaj na dole już jest luźniejsza. Zapina się na dwa guziki, które można e, zapiąć albo zebrać. Ogólnie jest fajna, jest wykonana z fajnego materiału. Na pewno ją, tak myślę, że ją zatrzymam, e, bo coś takiego mi się przyda, bo to nie jest taka standardowa marynarka, tylko jest to rzecz, która będzie zarówno dobrze wyglądała do spodni, właśnie do sukienki, mi się wydaje, do obcasów też powinna się fajnie prezentować. I tak, i to jest ta marynarka, rozmiar X S, Zara Basic i ona kosztowała dwadzieścia funtów, ale nie pamiętam, z ilu była przeceniona, bo nie miała metki akurat ta, ta narzutka. I kolejną rzeczą jest to płaszcz, bardzo długi płaszcz. E, dużo osób mi mówi, że mi taki nie pasuje, bo jestem i tak niska, ale szczerze mówiąc trudno, najwyżej będzie mnie skracał, ale tak mi się podobał ten płaszcz, że musiałam go wziąć. Tak więc jest to płaszcz ze Stradivariusa i jest to tak zwany trend, wszystkim już znany. E, on jest modny już od kilku sezonów, ja się na niego przymierzam bardzo długo i akurat ten udało mi się kupić w bardzo dobrej cenie, bo on był przeceniony z trzydziestu dziewięciu funtów na piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i rozmiar tego płaszcza jest to S. Rozmiar mniejszy byłby lepszy, ale nawet jak możecie zobaczyć na metce, jeżeli jest zaznaczone, że nie ma X S, to po prostu nie ma, to sobie pomyślałam, to widocznie taki jest krój, tak musi być. I tak, co on tutaj ma? Co on tutaj ma zakładkę, guziki, e, oczywiście kieszenie i z tyłu ma pasek, który można albo sobie przywiązać w talii, albo można e, albo przywiązać w talii, albo właśnie związać z tyłu i wtedy automatycznie nam troszeczkę się zwęża też e, z przodu, że nie ma tak dużo tego płaszcza z tyłu, tylko jest z przodu, tylko jest tak ładnie zebrany z tyłu. Tak więc to jest ten płaszcz na wiosnę, będzie idealny. Bardzo się cieszę, że go kupiłam. E, I kolejny płaszcz, który normalnie <laughs> udało mi się kupić przez przypadek w Bershce. Też było na ostatnich zakupach. Ogólnie poszłam, nie poszłam na zakupy, byłam przez przypadek w Westfieldzie, a że byłam, to mówię, zajdę do kilku sklepów i właśnie ten płaszcz udało mi się kupić. Naprawdę przepiękny płaszcz, bardzo długi, ze złotymi tutaj guzikami. Jedyne, co mi się za bardzo w nim nie podoba, to jest ta naszywka, ale myślę, że spokojnie będzie można ją odpruć. Ogólnie nie wygląda źle, ale już tak um, daje takiego in-, e, oddaje taki inny styl dla tego płaszcza. E, I co my tutaj mamy? Mamy oczywiście kieszenie, z jednej strony dwie, czy to jest tylko, nie, to jest tylko właśnie klapa doszyta tutaj, a tutaj jest kieszeń. I tak jest bardzo długi, bardzo fajny, jest, e, nie jest bardzo ciepły, ale myślę, że już na tą taką lżejszą zimę może być, na wiosnę na pewno będzie idealny. I rozmiar tego płaszcza to jest S i on kosztował E, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć przeceniony z pięćdziesięciu dziewięciu, także naprawdę świetna cena. Przepiękny jest ten płaszcz, naprawdę bardzo mi się podoba i też jest długi. I na pewno będzie świetnie wyglądał, właśnie to jest taki płaszcz, który będzie pięknie wyglądał e, do botków, do jakichś bardziej eleganckich butów na obcasie, a także do adidasów, także mm, zakup normalnie rewelacja. E, I kolejna rzecz, którą kupiłam w Polsce, <laughs> nie jest to przepiękna rzecz, ale jakże praktyczna, bo jest to kurtka w kolorze kaki, z kapturem. Bardzo mi się podoba właśnie ten miś, bo on jest taki, e, bardziej już wygląda na naturalny. E, I tak, tak on wygląda. Zapinana, zwykła kurtka, tutaj ze ściągaczami. E, kieszenie też bardzo długo, tak więc napra- naprawdę na tę zimę, co tutaj u nas było, bo w tym roku naprawdę była zima sroga jak na angielską pogodę, to bardzo mi się przydała ta kurtka. I tak, na początku ja ją widziałam, ona jest z kropa, ja ją widziałam w normalnej, standardowej cenie, bo do Polski jadąc nie miałam takiej bardzo ciepłej kurtki na zimę. I już nie udało mi się nic tutaj kupić, to pomyślałam, że może akurat coś w Polsce znajdę. No i w Polsce będąc rozglądałam się mniej więcej za tymi kurtkami um, i znalazłam tą. Jedyne, co mi się w niej nie podobało, to właśnie ten szary, szary materiał w środku i dlatego jej nie kupiłam na początku. Później jak byłam w galerii, to już były one przecenione, no i znowu tak patrzyłam na tę kurtkę, mówię, kurczę, no fajne, bo mi się podoba, nie chciałam właśnie takiej typowo zbieranej w talii, takiej e, parki, bo jakoś po prostu mi się one już nie podobają, tylko chciałam zwykły worek, duży, <laughs> długi i tak dalej, żeby mi było wygodniej i ciepło. Tak więc zobaczyłam tą kurtkę i mama mówi, dobra, przymierz, zobaczysz, jak będziesz wyglądać. No i faktycznie jak przymierzyłam tą kurtkę, wyglądałam jak w worku, ale to tak jak chciałam. E, I co najlepsze, ten, ten szary materiał w ogóle jest niewidoczny. Jak ja zobaczyłam, że ja po założeniu ogólnie nie widzę praktycznie tego szarego materiału, no to mówię, biorę. Zwłaszcza że ona wtedy kosztowała sto dwadzieścia dziewięć złotych, czyli to jest śmieszna cena, jak za kurtkę zimową i mówię, biorę i naprawdę śmigałam w Polsce i tutaj do pracy chodzę codziennie, teraz jak były te mrozy, i jestem naprawdę bardzo zadowolona z tej kurtki. I tak jak mówiłam, to jest crop, rozmiar S i tak ona wygląda. Dalej mamy jedną parę butów. Butów e, chciałam sobie kupić coś na wiosnę, korzystając właśnie z tych przecen, żeby później nie przepłacać. Stacjonarnie dorwałam te buty Nike i są to takie srebrne buty. Nie wiem, ale bardzo, ja wszystkie mam jasne buty, bo lubię jasne buty, nie lubię jakichś takich e, rażących, czerwonych, nie wiem, jakichś takich kolorów, które rzucają się w oczy, aczkolwiek nie mówię, że nigdy nie kupię, tylko mówię, że na razie na chwilę obecną mi się nie podobają. Mm, I te kupiłam właśnie w srebrnym kolorze, są przepiękne, one mi się już wcześniej podobały, ale kosztowały dziewięćdziesiąt funtów na damskim, na damskim dziale, na tym młodzieżowym chyba sześćdziesiąt, to sobie się z Adidasy, no mogłabym sobie kupić, ale w sumie nie potrzebuję, no to nie będę tyle płacić. E, I te dorwałam naprawdę w świetnej cenie, one kosztowały chyba najpierw, ja już je mierzyłam wcześniej, kosztowały czterdzieści funtów, nie mogłam się zdecydować.
Później za jakiś czas znowu je przymierzyłam, będąc przy okazji w galerii i wtedy już kosztowały trzydzieści pięć funtów. Przymierzyłam, mówię, nie no, biorę. A później przy kasie się jeszcze okazało, że kosztują trzydzieści funtów, tak więc wielce uradowana wróciłam do domu. E, I tak, to są szare buty Nike, to jest Nike Tia, nie wiem jak to się wymawia, chyba tak. E, rozmiar trzydzieści sześć i pół, U K cztery. Tak więc trzydzieści sześć i pół, jak dla mnie dobry rozmiar i naprawdę są e, przepiękne, zgrabne buty na wiosnę, idealne. E, zarówno będą pasowały do tego beżowego płaszcza, jak i do tego czarnego, tak więc bardzo się cieszę. Mam przepiękne buty na wiosnę, tylko wiosny jeszcze nie ma. Ale już jest coraz lepiej, tak więc nie narzekajmy. E, Okej, to z butów już by było tyle. Ogólnie już chyba Wam pokazałam wszystko. Z dodatków jakoś hmm, nic nie potrzebuję, nic nie kupowałam. E, tak. Mam nadzieję, że ten film nie wyjdzie, nie wyjdzie naprawdę bardzo długi. E, mam nadzieję, że Wam się podobał ten film. Koniecznie dajcie mi znać, czy Wam coś się udało upolować na tych przecenach. A w dniu dzisiejszym będzie to wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za spędzony ze mną czas i do zobaczenia w kolejnych filmach.